A teraz bierzemy na warsztat live IKEA. Albo IKEA, IKEA UI, nasze IKEA Uni. IKEA jako kolejna duża firma zaczęła robić live'y sprzedażowe. I super. IKEA w przeciwieństwie do Allegro, o którym mówiłem wcześniej, zaczęła robić live'y na Facebooku. Przypominam, Allegro na YouTubie, IKEA na Facebooku. I bardzo dobre, <laughs> bardzo dobrze, bo dzięki temu IKEA mogła dotrzeć też organicznie do osób, które nie wiedziały o live'ie. W momencie, gdy Allegro prowadziło na swoim YouTubie, osadzonym na swojej stronie, to dotrzeć mogły tam tylko osoby te, które wiedziały o danym live'ie, a tych było bardzo mało. W przypadku IKEA super, że zaczęli robić na swoim fanpage'u, oficjalnym fanpage'u, tam jako live sprzedażowy robiony na Facebooku. Co jest lepszym pomysłem właśnie ze względu na to, że można dotrzeć do ludzi. I tak, pierwszy live, bo IKEA zrobiła do tej pory 3 live'y już. Pierwszy live odbył się 8 kwietnia, czyli jakiś tam tydzień temu od momentu, kiedy to nagrywamy. I pierwszy live miał wyświetleń 45 tysięcy. Fajnie. Drugi live 14 kwietnia, i tu mamy zdjęcie, już 48 tysięcy. Zobaczcie prawy górny róg, tak wyglądał mniej więcej kadr. I trzeci live odbył się dziś. Dziś i miał już 75 tysięcy wyświetleń, co pokazuje, że po pierwsze, z live'u na live rośnie ilość wyświetleń, co jest bardzo dobrym symptomem. Na pierwszym live było, akurat pierwszego oglądałem w całości, drugiego i trzeciego niestety nie oglądałem już po, sobie przewijałem, patrzyłem, co tam się dzieje. Bardzo podobne do siebie, chłopaki wyciągają wnioski. Na pierwszym live było 600 do 800 osób online w trakcie trwania, czyli 2 razy więcej co najmniej niż to, co było na Allegro. I ciekawe, prawda? Allegro, platforma sprzedażowa, IKEA sklep, co jest fajną rzeczą. I wygląda na to, że IKEA live'uje już 2 razy w tygodniu, co też jest bardzo na plus, bo częstotliwość zawsze jest na plus. W ten sposób można budować grupę swoich odbiorców, przyzwyczajać ich do pewnego rodzaju zachowań. Live jest prowadzony w stylu telezakupów, tak? Prowadzącym jest Cezary i jego serdeczny <laughs> i Karol. Cezary, specjalnie wybrałem dla ciebie to zdjęcie. To jest screen z live'a. <laughs> Produkty są pokazywane, a link do produktu wklejany w komentarzu na czacie. I spoko. Czyli w momencie, kiedy Cezary mówi swoim kolegom o danym produkcie, tam obsługa pyk, wrzuca link bezpośrednio do produktu. I w przeciwieństwie do Allegro, Ikea robiła bardziej sprzedażowego live'a. To nie był live pokazowy, tylko live sprzedażowy ze względu na to, że po pierwsze trwał godzinę, godzina i 17 minut, co jest wystarczającą ilością czasu, żeby przyciągnąć uwagę. Ja osobiście polecam robić 2 godziny, bo jak utrzymacie uwagę przez 2 godziny, to pchnąć do sprzedaży jest bardzo prosto. I podczas live można było kupić te produkty, które były prezentowane taniej, czego nie zauważyłem w Allegro. W live Allegro były po prostu informacje o produktach i informacje, że te produkty tam sobie sam kliknij na dole i sobie sam dokonaj zakupów. Tutaj była informacja, że produkty pokazywane na live są o 20% tańsze, co stanowi już fajny powód, co jest fajnym triggerem i co stanowi bardzo fajny powód zakupowy. Prowadzący odpowiadają na pytania, przede wszystkim oglądających. Jest fajna interakcja. Tego troszkę mi brakowało w Allegro, ale też starali się utrzymać interakcję z widzami. Produktów jest na tyle dużo, żeby zaciekawić, że nie jest nudno i najważniejsze, że live z live'u na live robią coraz lepiej. Słuchają ludzi, wyciągają wnioski. Ja też tam dołożyłem szczyptę swoich uwag. Zaproponowałem też, żeby linki do produktów prezentowanych były w opisie live. Widziałem, że to zrobili. Mam nadzieję, że to za moją namową. Z nieoficjalnych źródeł wiem, że przy realizacji live Ikei jest zaangażowanych ponad 25 osób. Wow. Wow. I teraz z założenia live'y miały być proste, nie? Że dlatego w Polsce live'ują głównie amatorzy, że bierzesz komórkę, live'ujesz, a tu się okazuje, że duże firmy mają duże wymagania i być może nie do końca potrzebnie aż tak duży nakład, ale nie mi to oceniać, bo najważniejsze są efekty. Fakt jest taki, że żeby live był opłacalny przy takiej ilości osób, to trzeba zrobić naprawdę dużą sprzedaż. I podoba mi się też to, że jest wzrost zasięgu, czyli jest praca nad zasięgiem. Facebook też to będzie bardzo lubił. Jak będzie dużo ludzi, to potem będzie dużo ludzi dopuszczał, co jest mega super. Zapraszają też z live'u na live, czyli komunikują, kiedy będzie kolejny live, dzięki czemu mamy informację, że coś takiego się odbędzie i nie utrzymują tego w tajemnicy, w przeciwieństwie do firmy na literę A. Jeżeli ogląda to ktoś z IKEA, to ja oficjalnie stosuję tutaj zaproszenie do live'a albo na nasz fanpage, żebyście mogli podzielić się swoimi liczbami, gdzie moglibyśmy pogadać o cyferkach, jakie stoją za live'em i jakieś ciekawostki, insidy. Cezary, to do Ciebie. Serdecznie pozdrawiam. Podsumowując, IKEA live na Facebooku, na duży plus. Live jedna godzina, super, nie męczy, fajne, takie fajne, intensywne doznanie. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądały te live'y, wejdźcie na fanpage IKEA, w zakładce na żywo tutaj zaznaczyłem i tam możecie sobie pooglądać wszystkie live'y wstecz i podejrzewam, że w tym właśnie też miejscu będą live'y do przodu.
Podejrzewam też, że dużo więcej dużych firm zacznie robić live'y i bardzo dobrze, bo ja też zapraszam do siebie na korepetycje z live'ów sprzedażowych, zanim zaczniecie robić, bo często czasem bez sensu wyważać otwarte już drzwi. Live'y się dzieją, live'y już robią i live'y są specyficznym kanałem dystrybucji. Jest to troszeczkę powrót do korzeni sprzedaży bezpośredniej. I nic tutaj doświadczenie producenta filmowego czy doświadczenie w reklamach, w marketingu, bo tu jest tak jakby o wiele prościej, ale zarazem też trudniej, bo jest to bezpośrednia, zwykła albo niezwykła sprzedaż do użytkowników. Można tych użytkowników oglądających agregować, można ich wzbudzać w nich zainteresowanie, pragnienie. Można też zbudować sobie fajną społeczność wokół live'ów, do czego też serdecznie zachęcam. No i co? Marcin Meisner nie tylko bawi, ale także uczy. Serdecznie zapraszam Cię do naszego fanpage'a na Facebooku sprzedażlive.pl. Tam dzielę się ciekawostkami, wrzucam informacje i fajne rzeczy na temat sprzedaży live. Jeżeli oglądasz to na YouTubie, kliknij subskrybuj, dzwoneczek, daj lajka i zostaw komentarz. Z chęcią odpowiem na pytania, z komentarzy czytam wszystkie. I zapraszam Cię też do naszej strony internetowej www.sprzedażlive.pl. Tam znajduje się blog i podcast. Do zobaczenia, cześć i udanej sprzedaży.